Na początku był tylko ocean, potem pojawiła się matka Te Fiti, a jej serce było potomkiem życia i Te Fiti podzieliła się nim ze światem. Jednak z biegiem czasu wszyscy zaczęli próbować przejąć jej serce, aby przejąć władzę nad światem. A pewnego razu najodważniejszy z nich, półbóg wiatrów i mórz, który potrafił przemienić się we wszystko, udał się na wyspę, aby ukraść serce. Nazywał się Maui. Ukradł serce, a Te Fiti zaczął się rozpadać, tworząc ciemność, która ostatecznie pokryła cały świat. Maui próbował uciec, ale Tike, demon ziemi i ognia, zaczął mu się sprzeciwiać. Maui został wyrzucony z nieba, a jego magiczny hak i serce Te Fitiego zaginęły w morzu. I nawet teraz Tike i inne demony szukają serca Te Fiti i pewnego dnia ciemność przejmie kontrolę nad wszystkimi żywymi istotami. Jednak pewnego dnia ktoś wyruszy w podróż i odnajdzie Maui, aby pomóc mu odzyskać serce. Mała dziewczynka Moana z zainteresowaniem słuchała historii swojej babci. Już same słowa, że będzie można przepłynąć ocean, uszczęśliwiały ją. Przyszedł ojciec Moany i wódz Tui i zaczął opowiadać, że w Motunui wszystko jest cudowne i że nikt nie będzie chciał stąd odpływać. Inne dzieci, które również słuchały tej historii, były przerażone obrazami demonów. Podczas gdy Tui próbowała uspokoić dzieci, Moana poszła do wody. Tam uratowała małego żółwia przed ptakiem. Nagle podeszła do wody, a woda przed nią roztopiła się, ukazując muszle. Dziewczyna zaczęła je zbierać. A potem podniosła się fala i spłynęła na Vaianę, nadając jej piękną fryzurę. W tej samej sekundzie z wody wyłonił się mały zielony kamień. Ojciec zawołał Moanę, a fale natychmiast przestały bawić się z dziewczynką i zabrały ją na suchy ląd. Zielony kamień wpadł do wody. Moana powiedziała ojcu, że chce iść do wody. Jednak Moanę zawsze ciągnęło do oceanu, bo dzięki temu czuła wolność. Dziewczyna dorosła. To były wakacje, szła obok rodziców, ale zobaczyła swoją babcię Talę, która tańczyła nad oceanem. Moana podbiegła do babci i zaczęła z nią tańczyć. Tala starała się zrobić wszystko, aby Moana zrozumiała, kim jest. Tui poprowadził Moanę na szczyt góry, gdzie kamienie ułożono w małej kolumnie, tak jak ułożyli je wszyscy poprzedni wodzowie. Kiedy Moana przewodzi plemieniu, ona również położy kamień. Ojciec chciał, aby Moana stała się tym, czym chcieli widzieć. Próbowała zadowolić wszystkich. Pomagała każdemu człowiekowi, wspierała, chroniła. Moana zamierzała zostać przywódczynią i być wspaniałą dla swojego ludu. Ale przyszły do niej kobiety zbierające kokosy. Uprawy kokosów zostały zepsute. Moana kazała wyciąć zainfekowane drzewa i posadzić nowe. Rybacy zgłosili, że sieci z rybami były puste. Ryby zniknęły wszędzie. Moana proponowała łowienie ryb za rafą, ale jej ojciec zabronił, bo taka była zasada. Tui się rozzłościł. Przechodzenie przez rafę było zabronione. Moana siedziała na palmie i rzucała patyki w piasek. Podeszła do niej matka i powiedziała, że jest bardzo podobna do ojca.
Tui, kiedy był młodszy, tak samo pragnął oceanu. Jego najlepszy przyjaciel pływał z nim, ale rozpętała się burza i nie zdążył go uratować. Matka Sila powiedziała, że czasami ludziom nie jest pisane robić to, czego chcą. Moana jest zdezorientowana. Jej życie było podzielone pomiędzy to, czego chciała, i to, czego chcieli inni. Na jej barkach ciążyło wiele obowiązków. Ocean był jej marzeniem, jej żywiołem. Ale wszyscy kochali tę wyspę, każdy miał dość tego, co miał. Moana desperacko próbowała zrozumieć swoje miejsce. Jej przeznaczeniem było zostać przywódczynią, ale woda wołała ją, woda wołała ją jak nic innego. Odwróciła się, pobiegła do oceanu i wsiadła do łódki ze świnką Pue. Dziewczyna rozwinęła żagle i zapragnęła przepłynąć rafę. Pue przypadkowo spadła z łodzi, zanurkowała, aby go ratować, ale pod wpływem silnej fali jej noga ugrzęzła w koralu. Ledwo się stamtąd wydostała, usiadła na brzegu i masowała zranioną nogę. Przyjechała jej babcia Tala. Moana jest zawiedziona i stwierdziła, że czas postawić swój kamień na górze. Babcia po prostu obojętnie się zgodziła. Moana była zaskoczona, że Tala jej nie powstrzymała. Tala powiedziała, że po śmierci zamieni się w płaszczkę, a jeśli tak się nie stanie, oznacza to, że nie miała odpowiedniego tatuażu. Tala zaprowadziła Moanę do jaskini i kazała jej wejść do niej, uderzyć w bęben, a wtedy pozna prawdę. W jaskini znajdowało się kilkadziesiąt dużych i małych łodzi. Zobaczyła taki, który podobał jej się najbardziej i rozwinęła żagle. Otworzył się krajobraz i ogromna łódź. Miał na sobie bęben. Moana podeszła do niego i uderzyła go. Z głębi jaskini rozległo się pukanie. Moana powtórzyła to na bębnie. Natychmiast na wszystkich łodziach zapaliły się pochodnie, odsłaniając wzory na żaglach. Moana była w stanie zajrzeć w przeszłość swoich przodków i zdała sobie sprawę, że byli to marynarze, którzy podróżowali tyle lat wcześniej. Moana wyszła z jaskini i zapytała babcię, dlaczego się zatrzymali. Tala wyjaśniła, że demony weszły do wód, ponieważ Maui skradło serce Te Fiti, a ciemność ogarnęła każdą wyspę, łącznie z Motunui. Babcia otworzyła swój wisior i dała mały zielony kamyczek, który był sercem Te Fiti. Tala powiedziała, że Moanę wybrał ocean. W tej samej sekundzie nadeszła fala i spryskała dziewczynę wodą, jakby błogosławiła. Tui rozzłościł się i miał zamiar spalić łodzie. Ale matka Tui, czyli babcia Moani, zachorowała. Ona umierała. Moana natychmiast weszła do chaty, trzymając babcię za rękę. Tala po prostu ją błagała, żeby poszła znaleźć Maui. Moana musiała, bo ocean ją wybrał. Maui znajdowało się pod konstelacją Hake. Tala dała jej swój wisiorek, w którym można było nosić serce Te Fiti. Moana zaczęła zbierać jedzenie. Pomogła w tym jej mama. Pożegnali się i Moana wybrała w jaskini tę samą łódkę, która najbardziej jej się podobała.
Jej łódce w wodzie towarzyszyła świecąca płaszczka. Moana myślała, że to jej babcia. Udało jej się przepłynąć przez rafę. Dziewczyna ciągle powtarzała, że sprawi, że Maui pójdzie z nią. W utworzonym dziale prowiantu rozległo się pukanie. To był kogut AIAI. Krzyknął, przestraszony, że jest w oceanie, i wyskoczył. Moana ledwo dotarła do działu z prowiantem. Pływała dzień i noc. Jakimś cudem Moana zdrzemnęła się. Zalała ją fala, a gdy się obudziła, stwierdziła, że straciła kurs. Próbując zmienić kurs na gwiazdozbiór Gaku, łódź wywróciła się. Rozpoczęła się burza, fala ją zakryła. Moana została wyrzucona na brzeg wraz ze swoją łodzią. Ze złością poszła na brzeg i zaczęła krzyczeć na ocean. Dziewczyna rozejrzała się i zobaczyła rysunki magicznego hake. Oto Maui. Moana usłyszała, że ktoś idzie i schowała się za łodzią. Łódź uniosła Maui. Moana próbowała się przedstawić, powiedzieć, jaki jest jej cel. Dziobem AIAI napisał swój autograf w kształcie hake i serca, ponieważ Maui był bohaterem wszystkich. Powiedziała tylko, że na pewno nie był dla niej bohaterem. Maui odpowiedziała, że musiała chcieć powiedzieć dziękuję. Na jego ciele znajdowało się wiele tatuaży przedstawiających momenty z jego życia, a jeden z tatuaży był jego małą kopią, ukazującą przeszłość półboga. Opowiadając tę historię, Moana dała się ponieść emocjom i Maui zamknął ją w jaskini. Maui zrobił to wszystko, aby zabrać łódź Moany i popływać. Dziewczyna mimo to wysiadła i dotarła do łodzi. Maui dopłynęła bardzo daleko i ocean jej pomógł, dosłownie wypluwając ją na łódź Maui. Maui dwukrotnie wypchnął ją z łodzi, ale ocean wciąż sprowadzał ją z powrotem. Kiedy Moana pokazała mu serce Te Fiti, chciał uciec, ale woda go odepchnęła. Maui bał się serca Te Fiti, ponieważ doprowadziłoby to do kłopotów. Nagle włócznia z rybiej głowy uderzyła w jej łódź. Byli to piraci z Kokomore. Maui mówił Moanie, żeby podciągnęła fał, ale ona nie rozumiała, ponieważ nie uczono jej, jak sterować łodzią. Łódź Kokomore rozdzieliła się na dwie łodzie i próbowała ścisnąć łódź Moany i Maui. Serce Te Fiti wypadło z wisiorka Maui, a AIAI je zjadło. Kokomors ukradł koguta. Maui wziął wiosło i wspiął się na łódź Kokomorów, aby odzyskać serce. Udało jej się to zrobić, a także zniszczyli łódź Kokomoreów. Moana upierała się, że Maui nie jest już dla nikogo bohaterem, a jedynie złodziejem. Postanowili znaleźć magiczny hak Maui i zwrócić serce Te Fiti. Powinni byli popłynąć do legowiska Tamatoa. Moana poprosiła Maui, aby nauczył ją żeglować. Kiedy Maui zaczęła mówić, że nie zostanie marynarzem, fala wzięła paraliżującą strzałkę i użyła jej przeciwko Maui. Dopłynęli do wejścia do Lalotai, legowiska potwora. Poszli razem na górę. W ziemi otworzyła się brama i Maui i Moana wskoczyli do środka, do legowiska Tamatoa. Moana była przynętą, ponieważ na jej skorupie znajdował się magiczny hak. Wyskoczył gigantyczny krab, którego skorupa była ozdobiona różnymi klejnotami. Aby odwrócić uwagę Tamatoa, Moana poprosiła go, aby opowiedział o sobie.
Zgodził się i kiedy śpiewał, Maui zabrał magiczne Maui. Chciał zamienić się w orła, ale przez 1000 lat stracił tę zdolność. Dla Tamatoa była to szansa na zemstę na półbogu za odcięcie mu nogi. Moana użyła luminescencyjnych alg i małży, aby stworzyć parodię serca Te Fiti. Dziewczyna i Maui uciekli, kradnąc ze sobą hak. Maui przypadkowo zmienił się w pół w rekina. Miał głowę rekina i nogi człowieka. Maui stracił wiarę w siebie. Moana zapytała Maui o swojego ojca i o to, jak to się stało. Był jeden tatuaż, na którym kobieta wrzuciła dziecko do wody. Maui powiedział, że nie urodził się półbogiem. Jego rodzice byli ludźmi, którzy wrzucili go do morza. I bogowie go znaleźli i dali mu hak. Maui zrobił wszystko dla ludzi. Wyjął wyspy, dał ogień, światło. I zdobył dla nich serce Tafity. Maui zdecydował się spróbować transformacji za pomocą hakę. Czasem chrząszcz, potem iguanę, rekin, orzeł, wieloryb. Maui uczyło Moanę żeglarstwa. W końcu dotarli do wysp Te Fiti, gdzie przebywała Tike. Oddała swoje serce Taficie Maui, aby mógł wrócić. Nagle pojawił się Tike, demon lawy. Bitwa się rozpoczęła. Moana szukała lepszego miejsca do dokowania, ale Tike była silna. Maui użył swojego hakę, aby za pomocą fali odepchnąć ich od wysp od Tike. Hak pękł. Maui ją zostawił. Moana zrozpaczona oddała serce Tafity oceanowi. Nagle pojawił się duch jej babci Teilai. Wzywał ją także ocean. Znalazła wiarę, dzięki której odzyska serce Tafity. Popłynęła na wyspy Te Fiti, których broniła Tike. Tike nie mogła przebywać w wodzie, trzeba obejść przybrzeżne skały. Obeszła skały, łódź wywróciła się, gdy Tike próbowała uderzyć Moanę, po czym Maui wrócił. Zamierzał kryć Moanę, aby odzyskała serce Tafity. Dotarła na wyspę. Musiała wkręcić swoje serce w spiralę. Maui uderzył Tike z całą siłą hakę, który się złamał. Te Fiti zniknął. Moana zauważyła spiralę na piersi Tike. Nagle Moana podniosła serce Te Fiti, aby Tike to zauważyła. Moana zeszła na brzeg i poprosiła ocean, aby się rozstąpił, aby Tike mogła przez niego przejść. Tike ochłonęła, a Moana mogła włożyć serce Tafity. Zamiast demona lawy pojawił się Te Fiti. Wszystko zrobiło się zielone, bo serce Te Fiti było na swoim miejscu. Te Fiti podarował Maui nowy magiczny hak, a Moanie nową łódź. Te Fiti urosła i położyła się na swoim siedzeniu, aby zasnąć. Ale na piersi Maui pojawił się tatuaż z Moaną. Wróciła do domu. Nie było już ciemności. Jej plemię zaczęło zajmować się żeglarstwem. Zamiast kamienia na szczycie góry Moana zostawiła muszlę. Napisz w komentarzu, czy spodobała Ci się historia tej kreskówki. Nie zapomnij zasubskrybować kanału, aby oglądać ze mną jeszcze więcej ciekawych kreskówek. Do zobaczenia wkrótce.